Cześć, tu Magda z Ami Little Creature. Kontynuuję serię szydełkowego alfabetu obrazkowego. Dzisiaj w filmiku będzie literka L, polski odpowiednik lis i angielski lemon, czyli cytryna. Nie wiem, czy to jest widoczne, tło jest zielone, a tutaj mamy żółtą cytrynkę. Być może jakby było inne tło, byłoby to bardziej kontrastowe, ale zostałam już przy tej kolorystyce. Zachęcam Was gorąco do obejrzenia poprzednich filmików, a także tego pierwszego filmu, w którym omawiam, jak w ogóle robię te kwadraty. Do wykonania kwadratów używam w większości włóczki YarnArt Jeans i szydełka dwa i pół milimetra, ale czasem wplatam też inne, in, inną włóczkę i tutaj macie YarnArt Mink, bardzo miła w dotyku, przyjemna, która również pasuje do szydełka dwa i pół milimetra, więc gorąco polecam. No, kolory tutaj macie pomarańczowy, a ten czarny nosek to chyba wykonałam włóczką nawet Alize Softy, też jest taka mięciutka, ale możecie zwykłą YarnArt Jeans, oczy, taka seledynowa włóczka do wykonania tła, kolor litery w tym samym kolorze jak lisek. Chciałabym, żeby właśnie te kolory były takie pasujące do siebie. A tutaj macie cytrynkę, jasno-żółty, ciemniejszy żółty, biały, to wszystko widać. To, co polecam, zabezpieczajcie sobie, jak już przerobicie. Końce włóczek związuję, żeby to było dobrze zabezpieczone, a krawędzie łączę półsłupkami odwróconymi. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to jeżeli macie ochotę i podobają Wam się moje filmiki, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. To mnie też motywuje do dalszych działań, bo wykonywanie filmów i montowanie ich pochłania, no co tu dużo mówić, mnóstwo pracy. Zachęcam też do odwiedzenia mojego bloga, tam znajdziecie schematy na te obrazki, na literkę L. Filmik jest zrobiony w formie slajdów ze zdjęciami. Na początku w tych wcześniejszych filmach dokładnie pokazywałam, jak podmieniam włóczki, jak je ze sobą łączę, jak zmieniam kolory w trakcie rzędów, ale myślę, że teraz już nabraliście wprawy i takie filmiki mogą być nużące, kiedy pokazuję wszystko po kolei, więc macie schemat, macie zdjęcia, a jeżeli jeszcze będziecie mieć jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. No to już koniec gadania, zapraszam do oglądania.
Mam już gotowe trzy kwadraty. Kwadrat z literą L, lisek w języku polskim i lemon w języku angielskim. Ponieważ robię kwadraty w języku polskim, alfabet obrazkowy, to wykorzystam kwadrat z literką L i kwadrat z liskiem.
Tutaj akurat tło jest takie same przy literce i przy obrazku, ale żeby wszystkie kwadraty miały spójność, to zobaczcie, to jest pierwszy kwadrat, alfabet literka A i arbuz. I jak ja to łączyłam? Łączyłam to od tej strony, czyli od strony obrazka. Tutaj przy literce H również było tło takie same, ale łączenie półsłupkami odwróconymi jest od obrazka, dlatego w tym przypadku użyję tej jasno-zielonej włóczki, bo wcześniej to tutaj jest kolor tła, litery, jest używany do łączenia kwadratów. Wkuwam się więc od strony obrazka, jednocześnie przez oczka dwóch kwadratów, oczka przeciwległe. Nabieram włóczkę, to już wiecie z poprzednich filmików, zachęcam do przejrzenia, jeżeli macie jakieś trudności, tam wszystko dokładnie wymyśli, wyjaśniłam. Oczko łańcuszka, wkuwam i przerabiam w prawą stronę, to są właśnie półsłupki odwrócone, czyli oczko dwóch kwadratów, nabieram włóczkę, przeciągam i przeciągam przez obie pętelki na szydełku i tak dookoła, z tym, że w rogach sobie sprawdźcie, ja zrobię trzy półsłupki albo dwa. Muszę, muszę to za chwilę ocenić, jak dojadę do końca, tak żeby te kwadraty się nie falowały na rogach. Tu w tych poprzednich jeszcze wrócę do tego, co było. Tu w tych poprzednich myślę, że dwa półsłupki odwrócone powinny wystarczyć, ale ocencie to i dostosujcie do własnych potrzeb. Ja lecę dalej. Przerobiłam półsłupki odwrócone tutaj, doszłam do końca. Myślę, żeby zakręcić i robić kolejny bok, kolejną krawędź, zrobię tutaj jeszcze w tym oczku jeden półsłupek odwrócony i będę teraz wkuwała się tutaj. Te wszystkie włóczki trzeba później schować do środka.
I tak dalej robię dookoła. Zostawiam tutaj otwór, żeby włożyć wypełnienie na końcu przed zamknięciem. Skończyłam łączenie kwadratów. Tak wygląda kwadrat z literą L, alfabetem obrazkowym. Bardzo dziękuję za oglądanie filmiku. To był właściwie pokaz slajdów, ale też słyszałam, że takie zdjęcia są nawet klarowniejsze dla Was, więc mam nadzieję, że ten pokaz slajdów, jak wykonywałam poszczególne rzędy, będzie dla Was pomocny. Subskrybujcie kanał, odwiedzajcie mój blog, tam są różne darmowe wzory i pozostałe kwadraty z alfabetem obrazkowym, a także kwadraty z cyferkami, z których zrobiłam kostkę. To również zachęcam Was do obejrzenia moich tutoriali. A tutaj mam, zobaczcie, całą torbę z tymi wszystkimi kwadratami. Już nie mogę się doczekać, kiedy w końcu uda mi się dokończyć ten alfabet. Jestem teraz na literce L, będzie jeszcze E w języku polskim. Jest literka E. No i tak, mam nadzieję, że małymi kroczkami w końcu uda mi się zrobić wszystkie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!